Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was. No cóż, niespodziance, film niespodzianka dzisiaj. No jednak stało się to, czego się chyba nikt z nas nie spodziewał. Będziemy mieć nową wersję Deluxe Ski Jump 4, będzie to wersja 1.7.0. No ale zanim właśnie świat obiegła informacja o tym właśnie, no, o tej nowej wersji, to no pojawiały się różne inne gry, które próbowały bynajmniej skórać, żeby pokonać Deluxa, no i niestety nie udało się żadnej z nich. Bo nawet na Steamie była ta gierka, co nawet ja w nią grałem, już nie pamiętam nawet jej nazwy. I no tak samo tamta gra nie mogła przebić się przez tego Deluxa. Deluxe cały czas żyje, ludzie w to grają. No oczywiście już nie taka publika jak była to przy dwójce, ale nadal to jest szerokie grono. Więc tak, przechodzimy do tej informacji, jaką widzicie, Deluxe Ski Jump 4 wersja 1.0 will be released on November 13. Nie będę dalej czytał, bo mój angielski jest beznadziejny. Za chwilę trailer sobie obejrzymy. Pierwsze to tutaj to musimy... Wiecie co, tłumaczenie mi lepiej czasem idzie niż właśnie czytanie czy mówienie po angielsku, więc no zajmiemy się tym. No to tak, Deluxe Ski Jump 4 zostanie wydany tam 13 November, to jest listopad. Listopada 2020. No i co tutaj tak naprawdę, jakie zmiany nastąpią, to fakt, że będziemy mogli, no że to będzie jakby to nazwać, takie wsparcie jakby dla takich skoczni stworzonych przez nas, nie? Bądź przez grupę jakąś. No i grupa fanów DSJ4, Gorisek Bros. Wymodelowała to jest takie słowo, no jakby takie no, modelowała, stworzyła coś tego rodzaju warianty jakby nieprawdziwych oczywiście skoczni, które właśnie zostaną opublikowane w tym samym czasie. No i następnie, że każdy będzie mógł właśnie tworzyć nowe właśnie takie skocznie i udostępniać je innym graczom. No i oczywiście do tego jest potrzebna pełna wersja gry. No i zapewne, którą można kupić tutaj na stronie Mediamontu, no tego już nie napisali, ale można zrozumieć, o co chodzi.
No i że te skocznie muszą być napisane w tym, no, zapisane muszą, że zapisane to musi być wszystko w XML formacie. Dobrze mówię? Tak. <laughs> Tak jak były te oryginalne właśnie zrobione. Te, które mamy obecnie, nie? No i co? No i że tutaj te specjalne, tak, że żadne specjalnych narzędzi czy programów nie potrzeba, więc można powiedzieć, jak to jest nazwane ładnie, Just Crazy Skills, czyli szalone umiejętności, coś tego rodzaju. No i tutaj piszą, żeby zobacz sobie poniższy zwiastun. No i niektóre z ich skoczni, które powstają właśnie. Snap. Przepraszam. No i komentarzy pełno. O, fantastic, yes! You see. Ciekawego tu takiego nie piszą akurat. No dobra. No to lecimy do filmu w takim razie. Zobaczmy, co tam ciekawego. Tylko ściszę go trochę, będzie za głośno. Jedziemy. It's been a long time. Oslo. To chyba mieliśmy Austrię. Znowu Norwegia. Czyżby Vikersund nam się szykowało? Ściszę to jeszcze trochę. O, jak pięknie oświetlone. To jest świetne. A to są chyba Niemcy. Rzeszów, elo. A to nie wiem, co była za skocznia, ale mi się wydaje, że to machało taką flagą albo Polska, albo właśnie Polska, albo jakby to nazwać Czechy. Ale to taka wydłużona skocznia, ta mniejsza, już widzę. No mała skocznia pozytywnie. Szwajcaria, Engelberg pewnie, nowy może. No i chyba mamy Planicę. Jakby Planicę stworzyli tą nową, co jest, a to byłby kozak po prostu. Upadek.
Idealnie, no malutka skocznia. O. Czekajcie, bo nie widziałem nazwy skoczni. Jeszcze raz. Solden. Nie no, świetne to może być. No powiem wam, że ja czekam na te nowe skocznie. Chorwacja. A to z trójki chyba Chorwacja, bo Chorwacja była w trójce. Ja pierdzielę, jakie pomysły ludzie mają. No powiem wam, kozak to będzie. Jeżeli ktoś się zastanawiał, czy warto, to ja będę na pewno próbował. Świetne po prostu. 13 listopada 2020. Ja pierdzielę. Czekamy na to. O, Kubika się <laughs> wyświetlił akurat. No to samo u niego oglądałem przed chwilą dopiero co. No i co tu piszą ciekawego? A, łapeczka. Oczywiście, że łapeczka i subskrypcję nawet im dam. Gorisek Bros, bo... Napiszę im thank you. Aż wręcz, no bo i serducho zrobię. No świetnie, świetnie po prostu powiem wam, że mistrzostwo świata dla mnie i czekam na więcej. Może coś pokażą następnym razem. Tu nic chyba, nic ciekawego już nie pisali. No najnowsza cały czas była 1.6.3 wersja, więc takie nagle przeskoczenie na 1.7 to jest wow, powiem wam. No ale to oznacza, że naprawdę mają pomysły jeszcze na tego DSJ. No, a tu możecie sobie kupić koszuleczki DSJ, o taką. Czapery nawet. Wszystko tu jest. Nawet dla kobiet. Ale no cena jest dosyć spora za nie, więc wiadomo. No dobra, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że wam podobał się ten odcinek. Ja jestem zajarany na maksa w tą wersję. I cóż, widzimy się prawdopodobnie w poniedziałek na odcinku właśnie z DSJ Pucharze Widzów. Trzymajcie się, na razie, papa, no i hej!